Cześć, moi drodzy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie tu na moim kanale. Ja mam nadzieję, że Wy macie przepiękny czas teraz i my chcemy tutaj wiedzieć, co jest to najważniejsze dla Ciebie wiedzieć e, na październik. To będzie channel message. Em, ja channeluję. E, potem to właśnie będzie za jakiś czas, jak to ten live się skończy, to będzie to właśnie filmik normalny na YouTube. Em, jest to na październik, ale tak naprawdę to chodzi o to, że to są em, te tygodnie, które teraz będą, tak? Te następne tak pięć, cztery tygodnie to jest ta energia. E, za jakiś czas, jak to będzie po październiku, to będzie to generalny orakel bezczasowy. Em, na, em, na następne pięć tygodni, co, coś takiego. E, To funkcjonuje, bo czas jest coś e, bardzo, no właśnie, bardzo świętego. E, Czas, właśnie te orakle są bezczasowe, jak cię właśnie em, temat interesuje, tak? No właśnie, ludzie, fajnie, że wy tutaj jesteście. No bardzo się cieszę z tego. Ja mam na imię Michelle D. Jestem tarocista z certyfikatem za dużo, dużo lat. Em, no i właśnie to są ogólne, generalne orakel. I mam nadzieję, że tutaj dużo cię inspiruje, dużo też pasuje, tak? Jak coś by nie pasowało, no właśnie, to są generalne orakel, to właśnie nie umie wszystkiego pasować. Inaczej to jest, jak właśnie wy sobie zamówicie osobiste em, em, położenie kartami i też analizy może też. Ja właśnie wam podam in, e, informacje na, em, przez e-mail, jak wy się interesujecie dalszym, em, dalszej pracy osobistej dla ciebie tylko, tak? Albo dotyczy ciebie, albo partnera. Nie zależy, jakie kwestie życia to są, e, to wszystko można oglądać z kartami i też analizować właśnie też z całym fundamentem, e, z, właśnie z liczbami, z numerologią. I to jest moja praca dla was i bardzo, bardzo właśnie was jeszcze raz witam tutaj. Moi drodzy, jak wam to się podoba, to dajcie te ciupki do góry, też nawet na dół dajcie, <laughs> jak chcecie dać na dół, bo to wszystko właśnie prowokuje ten algorytmus. To potem właśnie mnie właśnie ludzie i tak dalej lepiej um, poznają właśnie w tym całym internecie i będzie to tutaj jeszcze bardziej rosnąć. Ja obiecam, że zawsze będę miała czas na na właśnie czytania dla was też, jak ten, może ten kanał w jakiś dzień może bardzo wielki będzie, to mam nadzieję, to jak wy chcecie tutaj właśnie pomagać, no to dajcie ciupki do góry, dziękuję wam bardzo. Jest to sekretny ciupek, nikt nie widzi, gdzie ty te ciupki dajesz, tak? To jest właśnie na YouTube, to jest sekretnie przeważnie. U mnie to było tak instalowane właśnie automatycznie, to na pewno u was też. To znaczy nie będzie to nikt widzieć albo co, ale dużo pomagasz, jak tylko dasz jeden taki mały ciupek, to wy też dużo możecie też dla youtubera zrobić bez, bezpłatność, a my właśnie e, lubimy oczywiście wam dać też troszkę energii dotyczące tematy właśnie Wybierz Kartę Orakel i tak dalej, ok? Moi drodzy, będzie to channeled message. Ja właśnie tutaj jestem w Bawarii. Ja właśnie teraz jestem, się przenosiłam do Monachium, to ja teraz mieszkam w Monachium. No i jeszcze nie mam stabilnego internetu w chacie, no to wszystko musi się jakoś tam instalować, tak? Ja właśnie tutaj teraz siedzę, to ja wam pokażę, gdzie ja siedzę, no bo tutaj mam internet i zaraz my będziemy zaczynać z tym orakel. No właśnie, tutaj, aha, to jest tutaj, tutaj są symbole wasze, to są wasze symbole, ok? Ale jeszcze będę to pokazać, to właśnie ja tutaj jestem. No to jest taki bardzo typowy Biergarten. E, moi drodzy, jak wy chcecie subskrybować, tak? No to właśnie coraz więcej, też dużo będzie nad rzeką tutaj teraz e, w przyszłości właśnie z wodą, tak? I będziecie też zawsze fajne zdjęcia i um, wideo, i no i właśnie filmiki od natury, z natury właśnie mieć tutaj. O, dobra. Dobrze, no to teraz ja właśnie wam przedstawię te symbole. Ta liść, jesienna liść, bardzo pasuje do października. To jest właśnie pierwszy symbol. Jak ty się jakoś czujesz pociągana, pociągany do tego symbolu, no to możecie to wybrać, jak wy chcecie, tak? Możecie też dwa symbole wybrać, ale tylko jak, jak was pociąga coś, tak? Ok, to ma być. Jeden ciubek mam, dziękuję, bardzo fajnie. Jej! Dzięki za ciubek. <laughs> No ludzie, ja was bardzo kocham, to dziękuję bardzo, że wy to i tak oglądacie tutaj. To ka- każdej niedzielę mają być też filmiki, tak? Drugi.
Każda niedziela są przeważnie filmiki. Ja teraz się, się dyscyplinuję, żeby naprawdę zrobić zawsze w niedzielę filmiki. E, I jest zawsze polski, niemiecki i angielski, no bo to jest taki międzynarodowy kanał, który ja robię dla was, ja? I to jest ten trzeci, okej? Okej. Raz, dwa albo trzy. To wy możecie sobie teraz wybrać, jak to będzie filmik potem, to masz więcej czasu i możesz jeszcze właśnie zatrzymać film i potem wybrać sobie, dobra? Ale teraz to no, no kurde, no musimy trochę szybciej robić, ja? <laughs> Okej, ja zaczynam właśnie, ja channeluję, karty tutaj nie mam. Em, w tym razie będę channelować, przeważnie robię z kartami to, e, tarockimi, tak? Okay. Aha, mój e-mail adres jest na dole w infobox, tak? Dobra, pierwszy orakel. Tak, to ta pierwsza idea, którą ja tutaj mam, jest, że wy się czujecie starzy. Um, może ty też się stara albo stary tak nie czujesz i może to też nie jest tak dramatycznie, ale wy widzicie, że wy jakoś się starzejecie. Może. I to jest ogólny orakel. Parę z was tylko będą widzieć, no kurde, to ja już mam pod trzydziestce i się teraz martwię, czy jeszcze mam życie. Ja mam już troszkę tam czterdzieści i czterdzieści plus mam i ja ci mówię, kuźwa, tak, to mieć jeszcze mnóstwo tego życia, tak? <laughs> Um, wy chyba widzicie jakoś zmarszczki. Zmarszczki, zmarszczki, jak to się nazywa? No te oczodoły jakieś, no kurde, siwe włosy, no takie tematy mogą być dla was. I ja mam wam podać informację taką, no właśnie, to tutaj jest e, taki papierek, to tutaj jest ta informacja, to jest taki, to jest wasza informacja, to tylko jest papierek, ale to jest mój channeled message dla was i ja channeluję wszystko, co mi przychodzi. I tutaj właśnie mamy pomarańcza, to jest jakiś cukierek, nie? Nie wiem, tutaj leżał. Pomarańcza. I pomarańcza to jest druga czakra. E, ta druga czakra jest życie. E, Spirit chce ci powiedzieć, że jeszcze jesteś bardzo atrakcyjna i zawsze będziesz się świecić, bo ty masz w aurze. Tak, ja widzę właśnie twoją aurę, tak za bardzo, em, tak bardzo i ty masz tutaj pomarańczową aurę. Ty masz bardzo, bardzo kwitnącą seksualność. Czytam. Już możesz być, w, no parę z was będą w tych latach, gdzie miesiączka się właśnie kończy. Jak to się nazywa? W, po niemiecku to się właśnie nazywa Wechseljahre.
Ja powinnam tak powa- pomału iść do tych weksliarów, <laughs> ale jeszcze nie jestem może. Nie jestem, nie. Czasami tak, tak myślę, że jestem. Dobra, żarcik, tak? Ale ja tutaj widzę, że wy em, macie też zbierać informacje, bo to jest papierek z informacją, tak? To na to jest to, to mi, mi właśnie było powiedziane, że to jest papier z informacjami, jakby to był jakiś list dla ciebie, ale tak naprawdę to jest tutaj z gumy albo z jakiegoś cukierka. Ty masz zbierać informacje, nie tylko się kierować Polską, no na przykład polską kulturę albo tradycję, nawet też w polską tradycję albo w niemiecką tradycję, możecie też być jakoś tam w Ameryce, ja nie wiem, gdzie wy jesteście. Um, tam też zawsze, wszędzie są ludzie, które też twojego typu tak sobie, albo twoją urodę będą lubić, tak? I to też będą ludzie, które ty też lubisz. Um, są też faceci, tak na przykład, ja? Jak, jak ty jesteś um, mężczyzna, to musisz to na odwrotno, to, no tak oglądać, jakby to do, do ciebie pasowało, no bo tutaj są więcej kobiet na tych orakel, musicie wiedzieć, dlatego to robię też tak więcej, mówię do kobiet, ale to też dotyczy właśnie mężczyznów. E, mężczyźni mogą mieć inne problemy, tak? E, jak, jak ty piłeś piwo całe życie, no to będziesz w ciąży, kurwa. Ja przepraszam, że kurwuję, ale tak jest, no normalnie. Albo jak wy normalnie, nie, nie wiem, palicie, no to tam na dole też nic nie będzie naprawdę stoić, no to muszę wam tak powiedzieć, no bo tak to jest, tak? Te, tak samo jak, jak my kobiety, jak my dbamy o, o, o zdrowie. Ze zdrowu przyjdzie wygląd. Okej? Co też robi ciebie właśnie szczęśliwy. Rób to, co cię też robi szczęśliwy, szczęśliwa, no bo to też właśnie będzie w twojej aurze, aura, jako energia właśnie i pomarańcza jest bardzo taka żywa, optymistyczna energia. Ty też masz właśnie się dotyczyć z tymi kolorami, z takimi kolorami, które tutaj są. Um, żółte, no tak jak widzisz te kolory, takie żywe kolory, tak? To masz właśnie z tym pracować, żyć, żyć, tak? Się tak ubierać może też, to tak jak wy chcecie, jaki gust wy macie. Um, zawsze jest ktoś, który ciebie polubi, też jak ty na przykład gruba jesteś albo co, no to jakieś ludzie ciebie lubią, tak na przykład, okej? Naprawdę, e, tak jest i ty też wiesz.
No bo też przeżyłeś to, to, do, do tej pory, tak? Ale też na odwrotno, jak ty jesteś bardzo chuda i myślisz, że kurde, dupa i cycków nie mam, no kuźwa. No to kurde, no ktoś tam będzie, który to lubi bardzo, tak? W innym kraju, w Egipcie, e, oni lubią tam blondynki. Oni myślą, że jesteś, kurde, top modelka, jak tam będziesz jechać, a jesteś blond, no kurwa. Um, albo, albo odwrotnie gdzieś indziej, co, coś innego oni lubią. I masz się informować, nie masz tam siedzieć w domu i myśleć, no nikt mnie nie lubi, tak? I to będzie temat na październik. Ja też widzę modę. Ja widzę, że ty będziesz e, też mieć okazję um, się inaczej ubierać. Um, naprawdę będziesz pomyśleć o tym, jak tak nie masz nic z modą, no to um, słuchaj, to będzie tak, że ty się będziesz pomyśleć, że e, mój styl musi być od siebie e, do innych, to znaczy ja musi, muszę jakoś komunikować, żeby znaleźć te ludzie, te partnery, które em, mnie widzą, jaka ja jestem, albo jak ja jestem, tak na odwrotnie, jak jest em, właśnie mężczyzna, to znaczy em, to znaczy właśnie faktycznie, że jak ty lubisz, um, no jak ktoś właśnie bardzo religijny jest, no to może dużo makijażu nie nosi, na przykład, tak? Ale to jest komunikacja modna, bez mody, ale jest to komunikacja z modą, tak? Ktoś właśnie ubrania ma i komunikuje przez ubrania. Inaczej, jak ktoś właśnie jakieś religię szatana ma albo co, to ja tutaj bardzo też trochę żartuję, tak? No to na czarno idą ludzie. No wiecie co, takie rzeczy, okej? Wy już wiecie, o co mi chodzi. To tylko są takie przykładki. Nic głupiejszego tutaj właśnie nie ma, nie, nie miałam właśnie jako ideę. Ale ty też będziesz się może twój, twój swój styl też znaleźć. Um, tak. No ty będziesz właśnie coś żywego um, widzieć też, jak ty widzisz, że ty, ty możesz też starzać się, ale zawsze jak ktoś oddycha, to zawsze też ma seksualną energię. To jest tak, tak? No bo my wszyscy mamy seksualną energię. Ludzie, dziękuję. To był właśnie pierwszy orakel, ok? Um, piszcie, jak to rezonowało z wami, ok? Um, I jaki temat to naprawdę u was jest. A jak nie, nie potrzebujesz, to możemy we wszystko też um, osobiste czytanie zrobić razem. Um, podaj mi e-mail, ad, adres, no właśnie e-mail, napisz mi e-mail i dostaniesz informację, jak zamawiać, ok? Dziękuję wam. To był pierwszy. I teraz my właśnie ruszymy do drugiego orakel. Moje rude włosy.
Moje rude włosy jakoś właśnie teraz widzę. Ja widzę jesień, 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 jesień. I ja muszę się teraz inaczej skupić. Jesień. Ja widzę właśnie jesienne dekoracje właśnie em, w domu. Ja widzę dom. Co ja też widzę, jest em, byk. E, znak byka, byk ascendent, znak byk, ale ja myślę tak więcej byk ascendent, albo ty, albo twój partner, albo ktoś, który jest ważny w twoim życiu. Wy macie byka może w ascendencie, albo też byka w pozycji do przyszłości. To znaczy takie przyszłośne pozycje w astrologii to może być ten North Node. To jest co my, jak, jak my mamy się kierować naszej przyszłości. Ale, albo też to może być medium Coeli, tak? To też jest taka więcej um, nasz cel w życiu, albo coś, co my się kierujemy właśnie do przyszłości. Ty będziesz mieć twój dom. Ty będziesz mieć twoją stabilność, ty będziesz mieć twój pokój, ty będziesz mieć twojego stabilnego partnera, jak go masz albo nie masz. Co to jest? Jest stabilny. Jak ty teraz tego wszystkiego nie masz, to mam ci, ci powiedzieć, to wszystko jest na drodze. Będzie pokój, nie będzie stresu, będzie dosyć pieniędzy, coś się będzie stać, że to będzie ustalowane. Może być i to będzie dla każdego coś innego. Ty możesz mieć ten dom. To ja słyszę, jak wy chcecie dom. Um, I to jest stabilny dom. W tym domu jest duch, który cię robi lampa. Tutaj wiecie co, ja widzę lampę. Paulaner Münchner. To ja widzę tą lampę. W twoim domu jest właśnie taki, no, no wszędzie um, właśnie, właśnie ze świata, spirit świata, my mamy właśnie zawsze kogoś tutaj. Duchy, tak sobie, tak? To jest tutaj taki dobry duch, to może też ancestor być, ktoś z właśnie z twojej rodziny na przykład. Ten duch jest bardzo sprytny, to znaczy w tym domu jest taka energia, która jest bardzo wyjaśnięta, jak tak lampa. Ten, ta energia daje wam wszystkimi, które właśnie mieszkają um, w tym domu albo będą jeszcze mieszkać w tym domu. To może być każdy dom, dla pary z was to nawet może być dom e, k- e, którego już macie. Jak wy chcecie sprzedać ten dom albo co, to musi, muszę wam powiedzieć, tam jest bardzo sprytny duch. To znaczy, wy macie dobre idee, bo tam jest ten duch, który wam daje dobre idee. Okay? Wy myślicie może, że w tym domu, i to jest, to, to jest wiadomość tylko dla, dla tych, którzy już mają ten dom albo tam mieszkają. To też może być dom od waszych rodziców albo co. Jak wy jesteście sprytna rodzina, która jakoś zawsze miała dobre idee, która jakoś zawsze miała dobre oceny w szkole, które właśnie dobrze studiowały te dzieci tam, albo każdy, który chciał studiować tam, nie? Który właśnie był bardzo inteligentny, jak chodziło o, o zawód na przykład, o wszystko, tak? Wy macie takie sprytne idee, to nie jesteście wy, nie chcę obrażać, ale to jest ten duch. Okej? Jak wy będziecie, będziecie sprzedać ten dom albo coś zrobić z tym domem, no to już nie będziecie mieć ten talent, bo to jest, bo wy, bo tam był taki pozytywny ten duch. I będzie też ten duch, jak ty teraz, jak żadnego domu nie masz, to muszę ci powiedzieć, że w, w, w tym domu, którego ty będziesz manifestować albo się pojawi, i są różne drogi, jak można manifestować dom, ale to, co się pojawi, ten pokojny dom, taki fajny, stabilny, bo to jest byk, tak, z dobrą energią, bo mamy Hierofanta też jako byk. Hierofant jest um, rudy, dlatego ja widziałam moje rude włosy na przykład. Będą zawsze kwiaty na stole. Ja? Piękne kwiaty, ja muszę wam zdjęcia robić. <laughs> Um, no bo ja channeluję wszystko, co, co, co skaka do mnie, tak? To, co tutaj skaka do mnie, jako medium. Um, to znaczy ten dom będzie cię zrobić sprytniejsza, sprytniejszy. Jest to dobry dom do ludzi, którzy właśnie mają coś z mózgiem, jako demencja albo co. Ja ni nikogo nie chcę straszyć, nie, nie będziecie nic mieć. Jak nie ma diagnozy, to tutaj to nie pasuje teraz ta informacja, ale jest to dobrze dla ludzi, którzy się niedobrze koncentrują albo coś takiego, albo wszystko zapominają, albo co. To jest właśnie dobry dom dla tych. Tak, będzie dobry dom, wy też będziecie być, um, będziecie mieć więcej energii w tym domu, no bo tam jest też dużo światła. Jak to nie jest naprawdę światło ze słońca albo co, e, będzie to tak, że wy będziecie przez to, będzie taka energia dobra e, i ty będziesz szybciejsza. Będziesz mieć taki motor, brrr, ten motocykl tam był właśnie.
Jak ty teraz myślisz, ale ja nie chcę, ja nie wiem, jak to manifestować ten dom. Są, od Boga są różne drogi. Można wygrać w loto, to, to. Może ty chcesz jakoś, nie wiem, nagle. Chyba ty o tym jeszcze nie wiesz, tak? I to nie pasuje dla każdego, ale to są takie przykłady. Możecie może gdzieś indziej mieszkać w innym kraju. I ten kraj, tam nie potrzebujecie dużo pieniędzy, a może oszczędzu, um, już oszczędzałeś coś i masz, żeby tam żyć całe życie, no bo to starczy, no takie rzeczy, tak? To może być wszystko i różne rzeczy. Mhm. Ja widzę, że będziecie mieć stabilny dom i wszystko dobrze, wszystko stabilnie, um, jak będziecie starszy. Tak? To jest coś, co ja widzę. Okej? Dziękuję wam, moi drodzy. To jest właśnie drugi orakel. Jak wy chcecie osobisty orakel na wasze tematy, no to proszę mi na, e, napisać e-mail i em, ja podaję informację tylko przez e-mail najpierw i możesz potem sobie decydować, czy tak lubisz albo nie, okej? I chcesz, chcesz ze mną pracować albo co. Dzięki za ciupki, dzięki za komentarze. I teraz? Trzy. Aha, ja widzę właśnie drzewo. Drzewo, drzewo, drzewo. Ja widzę drzewo, symbole drzewa. Jezus Maria, wy... Um, drzewo. Teraz widzę trawę, moi drodzy. Ogródek nie, drzewo i trawę. E, to jest właśnie element drzewo w Feng Shui, w chińskim Feng Shui. E, może wy macie jechać do Chin. Może ty masz rodzinę w Chinach i tego nie wiesz. Może ty teraz ryczysz, no kurde Michelle, to ty chyba masz fantazję albo co, jest to nawet channel message, bo ja wyglądam normalnie, jestem duża i mam blond włosy i nie wyglądam jako Chińczyka, ale hej, może być, że wasza polska rodzina kiedyś jakoś za, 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 zaczęła życie w Chin i ty tę część rodziny nie znasz. Ta rodzina jest taki bardzo, jest właśnie część e, i ty będziesz właśnie w październiku może um, o tym się dowiedzieć, albo będziesz mieć wskazówki do Chin. E, ja też słyszę mandarin, że wy macie właśnie też może um, język mandarin, to jest właśnie język chiński, tak? Że wy będziecie może się też uczyć mandarin, albo ktoś, który właśnie jest w twoim otoczeniu, może twoja rodzina w jakiś sposób, albo koleżanki, kolegi. Też to może być message, um, która dotyczy innych ludziów. Ja widzę spirit, że tak mówi.
która dotyczy innych ludziów, um, i ty będziesz się zaczynać bardzo interesować Chin. E, I ty będziesz coś ciągnąć od tego, ty może będziesz taki fan od Azjatów i od China, tak? I ty będziesz widzieć, że, że coś w twojej duszy, em, że właśnie te informacje ci coś dają. Może ty też jechasz do Chin, tak? Albo samolotem, tak? Albo nawet właśnie w głowie tak się informować o Chinach. Um, może uczyć też się właśnie mandarin, to chyba nie każdy z was, ale to są przykłady. Um, może iść do restauracji Chińczyka i tam właśnie trochę tak tą atmosferę też żyć dla was um, i naprawdę się informować o e, kulturze, coś takiego. Będzie ci dużo, dużo dać. Też feng shui będzie ci dużo dać. Um, I też właśnie element, um, no to są kolory um, zieleń na przykład, ale też um, indirect też właśnie brąz, tak? To są te kolory, które właśnie pomagają um, tego elementu. Może być, że ty właśnie chcesz rosnąć bardzo, no bo um, drzewo, element drzewo chce rosnąć, tak? E, rosnąć jest, bo drzewo rośnie do góry. Może ty właśnie będziesz się zastanawiać, się coś nowego uczyć. Ogólnie nie musi być o Chin. Jak to nie rezonuje z tymi Chinami, no to ty będziesz chci- chcieć coś uczyć. Może będziesz się decydować w październiku, że ty będziesz jeszcze raz studiować, ale to też nie musi być to. To może być, że ty normalnie chcesz rosnąć i tak naturalnie będziesz więcej informacji zbierać, więcej intelektu jakoś zbierać, więcej się uczyć i też w karierze będziesz więcej ambitny, ambitna i będziesz się tam też wszystkiego uczyć, czego potrzebujesz, żeby lepiej pracować. I ty będziesz mieć okazję może też naprawdę do jakiegoś kraju, jak China na przykład, um, jakiegoś egzotycznego kraju też naprawdę jechać. A jak nie, to będzie w październiku, to może być, że ty się zaczynasz interesować coś ta, takiego. Um, może też być, że z tą rodziną w Chinach nie każdy będzie mieć rodziny w Chinach z krwi, krwi, tak? Może to też być, że to będzie twoja soul family i to będzie się tak czuć, że jakoś jesteś z Chin, ale nie jesteś z Chin, wiesz, o co chodzi? I to ci będzie dać taki więcej, jak, jakbyś e, najpierw albo przedtem straciła kulturę, część kultury i potem jakoś e, te Chiny by ci dały jeszcze z powrotem tą część kultury, którą straciłeś, straciłaś. Em, wy musicie teraz oglądać, co z wami rezonuje. Em, czy naprawdę tam będziesz jechała albo jechać, e, czy będziecie informować o Chin, czy właśnie część tego Feng Shui będzie coś ważnego dla was. A Feng Shui jest coś, co ja e, osobiście praktykuję już moje całe życie i to bardzo ładnie funkcjonuje, tak? Em, ale wy chcecie rosnąć, to jest fakt i będziecie sobie pozwalać rosnąć. E, też jak ty twój zawód może dwadzieścia tysięcy lat już robisz, na przykład, tak? I jakoś będziesz tak czuć, ale ja muszę się więcej uczyć jakoś, bo to jest nudno albo co. Coś takiego też może być i to będziesz widzieć, że twoja dusza się chce rosnąć i uczyć. I wy macie też em, właśnie z tym pracować. E, to znaczy też, też tak, em, jak już tak długo byłaś w jednym zawodzie albo nic innego, i żadna zmiana była w twoim życiu, no to masz so- sobie też pozwalać więcej rosnąć, jak tak chcesz, tak? Też jak nikt w twoim otoczeniu naprawdę tak rośnie, jak ty to chcesz, to e, żebyś też nad tym pracowała albo pracował, żeby też te kroki naprawdę iść w życiu, bo to ci dużo daje. Rosnąć do góry to jest drzewo, to jest element drzewa w, też w Feng Shui. To jest, e, to jest właśnie symbolicznie, tak? Sy-, jako symbol. Może też być, że wy będziecie też poznać albo znać ludzie, którzy są bardzo wielkie i duże, przypadkowo. Może wasze znajomi albo em, przyjacióły będą jakoś tam w twojej, em, no, w, w twojej grupie przyjaciół może ktoś być, który jest bardzo wielki nagle, no bo em, oni ich znają albo co. Wiecie, coś takiego też może właśnie bardzo być. Tak? Moje drodzy, to było wszystko. Dziękuję wam bardzo. Dzięki za ciupki, dzięki za dzielenie, dzięki za komentarze. Ja was bardzo kocham. Tak? Jak mnie potrzebujecie, zawsze e-mail, wie, wie, wiecie, gdzie piszę tam na dole. Kocham was. Mm. I do następnego filmika. Dzięki za wasze subskrypcje, to zawsze będziecie mieć wstęp do moich filmikach. Wasza Michelle D. Pa.